Dzień dobry, dzisiaj sobota, więc dziś o samochodach współczesnych, ale to będzie kompletnie wyjątkowy odcinek, bo dzisiaj Wam pokażę takie auto, że spadną Wam buty. I wcale nie będzie to auto zupełnie nowe, bo uważam, że jest to jedyna okazja, żeby pokazać Wam samochód absolutnie wyjątkowy. Samochód, który jest w bardzo sensownej cenie, a da Wam takie doznania, że... E, że będziecie pamiętali to do końca swojego życia i będziecie mówili tak, to był najlepszy samochód, jakim mogłem się kiedyś przejechać. E, a cena? Volkswagena Golfa albo używanego Volkswagena e, Passata albo jakiegokolwiek innego auta. Dlaczego jestem w miejscu, w którym są dostępne samochody używane? Dlatego, bo to jest jedyne miejsce, w którym znalazłem ten samochód. Jeśli macie tak samo jak ja, że czasami wieczorami odpalacie sobie ogłoszenia i patrzycie, e, jakie samochody można byłoby kupić, gdyby była taka potrzeba, gdybyście mieli na to pieniądze, to ja tak mam absolutnie. I nawet jeśli nie chcę ich kupić, to patrzę, co się dzieje na rynku i znalazłem auto, o którym bardzo dużo słyszałem dobrych rzeczy. Nie załapałem się na niego, kiedy był w parku prasowym, bo był przez dosyć krótki czas, był dość limitowany, a w Polsce pojawiło się na rynku tylko trzynaście egzemplarzy tego samochodu. I jeden z tych samochodów znalazłem tu w Warszawie na Łopuszańskiej w Volkswagen Financial Service Store, bo tu trafił do sprzedaży. To miejsce, w którym trafiają samochody właśnie z tego koncernu, ale ten samochód jest absolutnie wyjątkowy. Dlaczego? Kurde, no jest trochę jak, jak to Audi, bo jest praktycznym samochodem mniej więcej podobnej jakości wykończenia. Rzuca się w oczy mniej więcej jak ta biała Skoda Fabia, czyli jak będzie jechał obok Was ten samochód, to kompletnie na niego prawdopodobnie nie zwrócicie uwagi. Z praktycznością jest dosyć podobny do Volkswagena, ale ma, teraz uwaga, cztery i cztery sekundy do stu kilometrów na godzinę. Ma trzysta siedemdziesiąt koni mechanicznych. Ma napęd na cztery koła. I wyobraźcie sobie samochód, który kompletnie jest niepozorny. Co to jest? No dobra, wstrzymam was, was jeszcze trochę. Dzień dobry. To nie jest to. Bo gdybym powiedział, że to ma być Audi w S-Line, to zdecydowanie byście od razu zgadli i wiedzieli o tym. To też nie jest to. No, to bardziej dla menadżera dużej firmy. To dla pana prezesa. No, za bardzo rzuca się w oczy. Ten Seat troszkę mu bliżej, ale zdecydowanie nie to, nigdy nie będzie miał takiego napędu na cztery koła.
A samochodem, w którym totalnie się zafascynowałem, jest ten Seat. Nie wierzycie? To teraz zwróćcie uwagę na takie rzeczy. To jest Seat, który wygląda jak każdy normalny Seat. No, ma kilka karbonowych dokładek, ale jak zwrócicie uwagę na szczegóły, to zobaczycie, że tu ledwo mieszczą się, zobaczcie, tu nie ma w ogóle miejsca na to, na, nawet na palec. Tu ledwo mieszczą się potężne hamulce, które są pływającymi hamulcami, hamulcami Brembo. Jest tu genialny napęd na cztery koła. Jest dwulitrowy silnik, który teoretycznie powinien mieć trzysta koni mechanicznych. Jak pamiętam, jak jeździłem tym Seatem w Automaniaku i mieliśmy go w porównaniu z Golfem R, to te trzysta koni w Seacie dawało lepszy efekt niż w Golfie R, to zapomnijcie o tych trzystu konnych. Ten ma trzysta siedemdziesiąt koni. Powstało ich zaledwie trzysta egzemplarzy na cały świat. Na rynku polskim było ich trzynaście sztuk i trzynaście sztuk trafiło do sprzedaży. To jest jeden z tych samochodów. Powiedziałem Wam, że mówimy o samochodzie współczesnym, ale bierzemy używany, bo to jedyna okazja, aby przejechać się tym samochodem. To jest egzemplarz, który pochodzi z dwa tysiące osiemnastego roku. Po raz pierwszy zarejestrowany został w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ma przejechane pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, więc umówmy się, podchodzi pod samochód współczesny, a się już jaram jak dziecko, że będzie szansa tym samochodem wyjechać. Ten e, czarny środek, czarna podsufitka, to wszystko pokazuje taki dosyć mocno sportowy charakter. Zobaczcie te fotele, które są kompletnie innymi fotelami a, niż w normalnej wersji. Ja jestem zafascynowany tym samochodem, bo on jest po prostu cicho ciemny.
Cześć Patryk, miło Cię widzieć.
Cześć! Cześć Kuba, cześć, cześć, cześć. Słuchajcie, dzwoniłem do tego gościa wcześniej, prosząc go o to, aby udostępnił nam ten samochód, żeby go pokazać. Kurde, bo trafił wam się mega rodzynek.
Mega rodzynek, tak, tak jak sam powiedziałeś, trzynaście sztuk. Może dwie gdzieś jeszcze tam w Polsce zaginione, ale rzeczywiście jest to rzadki okaz.
Nie, no to jest w ogóle coś dla mnie niesamowitego, bo nie znam drugiego samochodu, który byłby tak cicho ciemny, a przekładał takie osiągi na, na, na wiesz, na, wiesz, normalny wygląd. Tam stoi ci R S sześć Audi, zobaczcie, e, która oczywiście jest czymś w tym stylu, prawda? Czyli jest kombiakiem, który jest funkcjonalny, piekielnie szybki samochód, ale no R S sześć pozna chyba każdy miłośnik motoryzacji, kiedy zobaczy te koła, zobaczy te błotniki, kiedy a, usłyszy ten dźwięk silnika, bo wow, jest naprawdę mocno. Swoją drogą to jest ile? dwa tysiące szesnasty, przebieg sto tysięcy kilometrów.
Hmm. Super auto, ale dobra, R S sześć już jest, się rzuca w oczy. Jest taka, takim samochodem, który, który potrafi kuć w oczy. Natomiast jeśli chcemy mieć super szybkie auto, a nie chcemy wzbudzać zazdrości wśród sąsiadów, to to, to zdecydowanie.
To jest auto naprawdę niepozorne, duża moc pod silnikiem, pod maską, naprawdę.
A wiesz, że tu jest polski aspekt tej mocy w tym samochodzie?
Ja słysza, słyszałem takie pogłoski.
Tak, tak. Tak, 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 tak. Zaraz, zaraz słuchajcie, wam wszystko dokładnie opowiem. Em, masz t-, całą historię też, e, tego samochodu, rozumiem.
Tak, przygotowałem dzisiaj też całą historię tego samochodu. Wspominałeś, że to jest dla Ciebie bardzo istotny aspekt, pewnie tak jak wie, dla wielu kupujących.
No bo wiesz, e, chcę go pokazać, mm, rzadko kiedy pokazuję samochody używane u nas na kanale, wiesz, jako samochody używane, używane stricte, bo ciężko jest znaleźć poza tym fajny samochód, który może być jakimś takim wzorcem, wiesz, z tych, e, używanych aut. E, z drugiej strony nie chciałem tego odpuścić, bo to jest auto, które od bardzo dawna chciałem pokazać, a innej możliwości nie ma, no to one są już tylko używane.
Tak jest, nie ma, nie ma tych nowych, ale co pokazuje nam historia? Dosłownie jakieś drobne naprawy, wszystkie przeglądy, wymiana baterii, klocki, oleje.
Okej, a, czyli, e, w związku z tym, bo on ma trzysta siedemdziesiąt koni, em, był dosyć mocno, mod-, wiesz, no to jest dwulitrowy silnik, e, ale widzę, że nie miał żadnych napraw wynikających z tego powodu. Tu masz dodatkowe naprawy. Bateria pilota.
Tak jak mówiłem, jakieś drobnostki.
Klocki hamulcowe, mhm. Wymiana opon, dywaniki welurowe, siatka do bagażnika, nakładka na kluczyk. Spoko, wygląda to całkiem nieźle. I to jest, ostatni przegląd był pięćdziesiąt jeden tysięcy, czyli teraz. Dokładnie.
Dopiero przed chwilą robiony przegląd.
Mhm. I tutaj jest cała historia. A, okej, czyli nie trzeba samemu biegać z miernikiem, przy okazji robicie po prostu całą historię pokazującą na, na tym.
Niezależny rzeczoznawca wszystko nam tutaj wypisuje. Tak jest.
Kuba, bo można opowiadać, opowiadać, opowiadać o tym samochodzie, ale to, to, to on stoi, w, fajnie, że stoi w salonie, ale daj mi szansę wyciągnąć ten samochód z tego salonu i daj, daj mi szansę się nim przejechać.
Dobra, ale pod warunkiem, że pokażę Ci resztę naszego salonu.
Ale już pokazałem. Zrobiłem tak, że pokazałem ten. To, czy to jest ok? Ja wiem, że jesteście tu nowi, że chcesz, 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 chcesz się pochwalić, tak.
Chcę się pochwalić.
Um, dobra. Słuchajcie, zobaczcie, popatrzcie tam. To wystarczy?
Wystarczy.
<laughs> Dobra, <laughs> przepraszam, mocno naciągam, ale ja chcę szybko wyciągnąć ten samochód, żeby się przejechać, więc jeżeli możesz mi go stamtąd wystawić, to byłoby super.
Zaraz poprosimy obsługę i jest twój.
No dobra, zobaczmy, jak to cudo jeździ. Naprawdę. No dobra, może jest niepozorny. Oczywiście widać te wszystkie karbonowe dodatki i tak dalej, tylko musisz się przyjrzeć. Natomiast e, słychać go. Generalnie go słychać, bo cały czas w tym wyd-, z tym wydechem, e, e, troszkę strzela, znaczy nawet nie troszkę, fajnie warczy, e, dobrze strzela. Poczekajcie, ale zróbmy tak. Tryb sportowy, S P wyłączone, tryb Cupra. Cupra jest, dobra. I zaczynamy. Launch control aktywny. Dobra, nie, bo to już, już przekroczyłem tą prędkość, więc, e, e, więc to generalnie byłoby na tyle. Natomiast niesamowite jest to, jak ten samochód, jak on fajnie funkcjonuje. Generalnie nie tylko moc trzystu siedemdziesięciu koni mechanicznych robi tu robotę, ale robi tu przede wszystkim moment obrotowy. trzysta siedemdziesiąt koni i to się przekłada na czterysta sześćdziesiąt niutonometrów, które dostępne jest od tysiąca ośmiuset obrotów, czyli w każdym momencie po prostu dodajemy gazu i jest Haha! <laughs> Jeszcze do tego to bu, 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 z tego układu wydechowego. Świetnie działają też te hamulce, e, które są wzmocnione, hamulce Brembo. No naprawdę powiem Wam, fajne auto. Znaczy, dziwne jest to, że układ kierowniczy jest tak, nie wiem, czy nazwałbym go mało precyzyjnym, natomiast jest strasznie lekki, jest strasznie delikatny, jest taki mało, e, mało sportowy. I fajne jest to, że mamy samochód, który ma przejechane ponad pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Z prostego powodu, bo największą wadą, właściwie nie wadą, ale wątpliwością dotyczącą Cupry, szczególnie w wersji Carbon trzysta siedemdziesiąt, jest skrzynia biegów. Czy D S G wytrzyma trzysta siedemdziesiąt koni i czterysta sześćdziesiąt niutonometrów, kiedy ma napęd na cztery koła? No i umówmy się, pewnie poprzedni właściciel nie, nie był też osobą, która jeździła tym samochodem tylko i wyłącznie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, bo w życiu by nie wybrał, podejrzewam, takiego samochodu.
I to działa naprawdę dobrze. Tego się najbardziej obawiałem, dlatego też bardzo chciałem do niego wsiąść i się przejechać, bo to jest, słuchajcie, tak, że kiedy my jako dziennikarze motoryzacyjni dostajemy samochody testowe, samochody, które są fabrycznie nowe, my możemy o nich opowiedzieć w, w lepszych lub gorszych słowach, ale widzimy te samochody nowe, niezużyte. Natomiast te samochody tak naprawdę weryfikują się w momencie, kiedy są używane, kiedy są jeżdżone, tak jak chociażby ten egzemplarz. Ktoś nim zrobił około pięćdziesiąt tysięcy kilometrów w niespełna rok, bo w dwa tysiące dziewiętnastym jest kupiony i od czerwca dwa tysiące dwudziestego roku widziałem, że był ostatni przegląd i ten przebieg pozostał, więc się nie dziwię, że nie chciał wychodzić z tego samochodu i to wszystko działa. To wszystko działa, funkcjonuje, tu zobaczcie, nic nie trzeszczy, nic nie piszczy, wszystko jest ok. Jak spojrzycie na tą deskę rozdzielczą, ona, mm, mimo tego, że to samochód, który był produkowany całkiem niedawno, już troszkę pewnie trąci byczką, bo dziś w tych samochodach są znacznie większe nawigacje, znacznie bardziej czytelne ekrany i tak dalej, i tak dalej, ale nie jest źle. Działa ładowarka indukcyjna? Ja, poza tym mój telefon się mieści, co jest rzadkością. Fajne jest to, że widać, że ten samochód na przykład na tym kolejnym biegu rozwija nieco więcej mocy niż na tych pierwszych dwóch biegach, że to wszystko jest przemyślane, że to jest dobrze zestrojone auto. I teraz mam dla Was niespodziankę, bo powiedziałem Wam wcześniej o, mm, o polskim aspekcie, czy polskim fragmencie historii Cupry trzysta siedemdziesiąt Carbon. Otóż te samochody były przygotowywane w Polsce. Te trzynaście sztuk zrobionych były w Polsce i chcąc nie chcąc, świat okazał się dosyć mały i przygotowało je Pachura Motor Center, czyli e, firma, która jest polskim przedstawicielem A B T. A Pachura Motor Center to Patryk Pachura. Oczywiście znam człowieka, parę lat z nim w wyścigach jeździłem. Patryk Pachura, kilkukrotny wyścigowy mistrz Polski. Więc wiecie, co robię. Będziemy mieli wszystkie informacje u źródła. Siara, łącz.
Cześć Patryk.
Cześć Patryk. <laughs> Jesteś, uważaj, bo jesteś nagrywany, więc e, nie możesz e, mówić nic, żadnych brzydkich e, rzeczy, wiesz?
Ja nie używam brzydkich słów tak często.
No wiem, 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 ale wolę cię uprzedzić. Patryk, Patryk, jadę twoim samochodem, właściwie samochodem, który wyszedł z twojego zakładu, czyli Cupra Carbon trzysta siedemdziesiąt.
Dziękuję bardzo.
Bardzo fajne auto. Mam dobre wspomnienia z nim.
No dobra, ale to wy jako A B T w Polsce przygotowaliście te trzynaście sztuk, tak?
Tak, tak.
I co robiliście w tych samochodach?
Wszystkie... W tych samochodach był montowany dodatkowy komputer sterujący pracą silnika A B T Engine Control, dzięki czemu wzrastała moc.
Mhm.
Z tego co pamiętam trzysta siedemdziesiąt koni, czterysta sześćdziesiąt newtonometrów i prędkość maksymalna była też zwiększana do dwustu sześćdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę.
Mhm. dwieście sześćdziesiąt pięć, ale ograniczałeś tą prędkość na dwieście sześćdziesiąt pięć?
Mm, on powiedział dwieście siedemdziesiąt, sprawdzaliśmy.
Na niemieckiej autostradzie oczywiście, naturalnie.
To wiadomo.
No wy macie blisko do niemieckiej autostrady i możesz, możesz, możesz to sprawdzać.
My mamy blisko, tak.
No dobra, teraz... Po...
Zresztą często się tam wybieram, no może nie w pandemii, ale wcześniej często tam bywałem.
<laughs> No dobra, Patryk, powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo mm, to mnie zastanawia. To był jeden z nielicznych samochodów na polskim rynku, który miał tuning, nazwijmy to fabryczny, który podlegał gwarancji.
Z tego co się orientuję, to chyba były jedyne samochody, które były poddane tuningowi i miały fabryczną gwarancję producenta, tak.
Okej, czyli e, jeżeli jadę sztuką z dwa tysiące dziewiętnastego roku, to mimo tego, że on był robiony u ciebie w A B T, on nadal jest na gwarancji teoretycznie e, seatowskiej.
Tak, cały ten, tak, cały ten projekt był przygotowany dla Seat Polska i wszystkie te samochody, które były z tej limitowanej serii, mają fabryczną gwarancję Seata.
Okej. A jak to się stało? Bo w sumie wyszło ich trzysta sztuk na cały świat. Dlaczego akurat na przykład to wy robiliście trzynaście sztuk, które było na polskim rynku?
Bo my jesteśmy od piętnastu lat importerem firmy A B T Sportline w Polsce.
A, ale,
Więc jak gdyby mały sens miało transportowanie tych samochodów do Niemiec, skoro mogliśmy to wykonać u nas.
mhm, ale karbony przy, przyjeżdżały ze samochodem.
Poza tym, tak, auto było już fabrycznie wyposażone w ten pakiet stylistyczny karbonowy. Dodatkowo były też większe te hamulce, bardzo fajne zresztą.
Mhm.
Z tego, z tego co pamiętam, bo wszystkie robiłem osobiście, to niektóre miały dach panoramiczny, niektóre nie, ale pakiety stylistyczne plus te wszystkie, nazwijmy to cały ten performance, jeśli chodzi o hamulce i zawieszenie, to wszystko już było w tym samochodzie. My robiliśmy tylko moc dodatkową.
Dobra, to teraz opowiedz mi, powiedz mi e, z ręką na sercu. Ile tych samochodów trafiło do ciebie na naprawy? Ile z tych trzynastu sztuk e, musiało być naprawianych? No bo wiesz, no to było parę lat temu robione. One dzisiaj mają swoje przebiegi. Ten egzemplarz, którym jadę, ma, nie wiem, tam pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Ile samochodów było naprawianych?
Ani jeden na szczęście.
Ty, to...
A nie miałem, nie miałem, tak, poważnie, nie miałem, mieliśmy zapytania o różne rzeczy. Często klienci dzwonili, że chcą kupić właśnie, bo ludzie, ludzie się dowiedzieli, jak ten samochód wyszedł, że te samochody były robione u nas. I bardzo często zadawali nam pytanie, że oni też by chcieli mieć tuning silnika z fabryczną gwarancją, ale te auta były tylko w tej limitowanej serii z tą fabryczną gwarancją, na pozostałe tuningi my da, dawaliśmy swoją gwarancję, ale to już nie była fabryczna.
Mhm.
Ale żaden z tych samochodów nigdy się nie popsuł, bo na pewno jakby się popsuł, to na, na nas by zadzwonili.
Jasne. Dobra, a sta-, powiedz mi, ta skrzynia biegów, która jest w tych samochodach, ona wytrzymuje te czterysta sześćdziesiąt newtonów, znaczy wytrzymać wytrzymuje, bo jakby widzę po tym samochodzie, ona cały czas świetnie działa, wiesz, nic nie przeciąga, nic nie ten, to, to, to dobrze działa.
Tak.
Natomiast jest jakiś limit tej skrzyni biegów?
Znaczy ona ma jeszcze większy limit co, niż tamto, co jest zrobione, ale te komputery są bardzo inteligentne, bo one w momencie, kiedy nie masz odpowiednich temperatur, one nie dają pełnej mocy. Czyli jak na przykład nie masz odpowiedniej temperatury oleju, nie masz odpowiedniej temperatury e, płynu chłodzącego w silniku, nie będziesz miał tej, tej, tej pełnej mocy. Tak samo jak na przykład będziesz miał za wysoką e, temperaturę na, na, na kulerze, to wtedy też nie masz tej pełnej mocy, więc jak gdyby ten komputer cały czas sobie analizuje to i nie doprowadza do takiej sytuacji, żeby którykolwiek z elementów został przesilony.
Mhm, mhm, mhm. No dobra, podobno ona była bardzo wrażliwa na paliwo. To prawda?
To nie jest tak. Ona, on, ten tuning jest tak zrobiony, że w momencie, tak jak wspomniałem wcześniej, że w momencie, kiedy on widzi, że któreś z parametrów są niespełniane, on po prostu sobie ściąga moc, żeby nie uszkodzić tego silnika. Dlatego przez te, cały ten okres, kiedy są użytkowane te samochody, my nie mieliśmy żadnej, ani jednej reklamacji, bo po prostu w momencie, kiedy klient, nie wiem, jedzie e, i nie ma jakiegoś super paliwa, musi zatankować ten samochód i doleje dziewięć pięć paliwa, no to on sobie zredukuje tą moc nawet tam prawie do seryjnej. Po to, żeby nie uszkodzić jednostki napędowej.
Okej. Dobra, czyli, e, zalecane jest tak naprawdę dziewięć osiem do tego samochodu i powinienem teoretycznie lać dziewięć osiem.
To jest takie, to jest takie absolutne minimum.
Mhm.
Najlepiej to jest mieć stuoktanowe, które występuje tylko na Shellu.
Dobra, dobra, dobra. I wtedy ten samochód ma takie gwarantowane te trzysta siedemdziesiąt koni.
Tak, może tak, wszyscy mierzyli przyspieszenia, bo bardzo często ludzie mierzyli przyspieszenia i zawsze wychodziło lepiej niż to, co my zmierzyliśmy. On w granicach cztery trzy, cztery dwa do setki, z tego co pamiętam miał.
Co ty mówisz? No powiem ci...
No, możesz sobie zrobić launch. To auto ma launch control, więc fajnie to sobie zrobić.
No wiem, no oczywiście, że zrobiłem już. <laughs> Oczywiście, że zrobiłem już launch control. Natomiast wiesz, no to dla mnie jest niesamowicie fascynującym samochodem, bo jest samochodem kompletnie cichociemnym. Samochodem, który, wiesz, ginie w tłumie, e, który nie rzuca się w oczy, nie jest krzykliwy, nie jest, e, samochodem, który, na który każdy zwraca uwagę, a i tak objeżdżasz połowę, e, naprawdę supermocnych samochodów na polskim rynku.
Nie no, auto jest fantastyczne, to, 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 to się z tobą w stu procentach zgadzam. No bardzo, bardzo mi się podobało, jak robiłem ten projekt i w sumie liczyłem na to, że zrobimy trochę więcej. Liczę na to, że teraz w tym momencie powstała nowa marka, Cupra, i może z Cuprą będziemy mogli troszeczkę więcej, troszeczkę więcej podziałać.
Mhm. Super, super. Dzięki ci, Patryk, za, e, za rozmowę.
Wiesz, mi, Miło Ci było usłyszeć. Zapraszam na kawkę, jak będziesz w okolicy.
Dobra, trzymaj się, dzięki, cześć, cześć.
Pozdrawiam, dziękuję, cześć, hej.
To są fajne informacje, kiedy nagle okazuje się, że ten świat jest dość mały i masz te informacje z pierwszej ręki. Więc e, dlatego też między innymi chciałem wam pokazać ten samochód, bo on jest w jakimś e, sensie wyjątkowy. Z jednej strony to kombiak Seata, z drugiej strony samochód, którego po prostu nigdzie indziej nie znajdziecie. A co najfajniejsze, pomimo tego, że ma już swoje lata, ma już jakiś przebieg, on wytrzymał próbę czasu. Osiągi osiągami, to jak przyspiesza, to jak ile jeździ na godzinę, to jest jedno. Natomiast niesamowite fa- niesamowicie fajne jest to, jak ten samochód się prowadzi. Bo e, teoretycznie to jest samochód, który ma zaledwie tam kilka lat, natomiast założę się, że gdyby dziś ktokolwiek próbował wyprodukować ten samochód na nowo, to on by już ważył dwieście kilo więcej. A to jest naprawdę dosyć lekkie auto i to czujesz, kiedy jedziesz w zakręcie, kiedy dodajesz gazu, on ci się wkleja, wgryza ci się w tą drogę i on naprawdę bardzo dobrze i bardzo efektownie jeździ. E, nie jeździłem tym samochodem, tą trzysta siedemdziesiątką teraz w jakichś ekstremalnych warunkach. Pamiętam doskonale, jak jeździłem tą trzysetką, chociażby w Automaniaku, kiedy jeździliśmy po torze wyścigowym, kiedy były bezpieczne warunki, to ten samochód robił piorunujące wrażenie. Co bym zmienił? Jeżeli ktoś z Was kiedyś będzie miał trzysta siedemdziesiątkę, czego Wam życzę, bo uważam, że jest świetna, ale nawet trzysetkę taką normalną, to pamiętajcie o tym, żeby na przykład zmienić te łopatki pod kierownicą, bo one są po prostu, o, słyszycie? Plastikowe. Są takie nawet nakładki aluminiowe, które się zakłada na to. Już było, będzie dużo fajniej. Mega dziękuję Ci, Kuba, za e, możliwość przejechania się tym samochodem, bo, bo to daje naprawdę mnóstwo frajdy.
Prawda?
E, I fajne jest też to, że wiesz, najczęściej testuje się zawsze samochody fabrycznie nowe. I samochody, które wiadomo ile kosztują, no bo jest cennik katalogowy, możesz do, co najwyżej dostać jakiś tam rabat u dealera. Natomiast fajne jest to, że testując ten samochód wiemy tak naprawdę, ile on stracił na wartości przez te trzy lata, tak? Trzy lata w sumie, bo one nowe kosztowały tam około dwieście dwadzieścia tysięcy złotych.
Tak.
Ten samochód widziałem sto sześćdziesiąt, tak?
sto sześćdziesiąt pięć tysięcy.
sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Okej, czyli przez trzy lata on stracił mniej więcej pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy kilometrów też przejechał. E, Ale to mi się nie składa trochę. Jak to jest? Masz sto sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych, a widziałem, że masz ratę poniżej dwóch tysięcy, poniżej dwóch tysięcy miesięcznie.
Tak jest, bo ten, ten samochód oferujemy właśnie w tej racie, dlatego że to jest leasing operacyjny z podwyższoną wartością rezydualną, podwyższoną wartością końcową, gdzie płacisz tylko utratę wartości tego auta, a nie całą jego wartość stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych.
Okej. Czyli, poczekaj, musisz mi m-, tłumaczyć to drukowanymi. Ja się nie znam na tego typu finansowych rzeczach. Chcesz mi powiedzieć, że jest opcja, czy tak jakby najmu tego samochodu, w cudzysłowie, najmu tego samochodu, żeby go używać, ale niekoniecznie możesz, musisz go kupić od razu.
Tak, nie kupujesz tego auta od razu. Jeżeli się w nim zakochasz i będziesz chciał go wykupić, to oczywiście taka opcja istnieje.
Mhm. Okej.
Ale jeżeli stwierdzisz, że będziesz chciał inną, podobną zabawkę, to nazwijmy, bardzo chętnie wtedy wynajmiemy Ci drugi samochód, wyleasingujemy Ci drugi samochód.
Okej, czyli to jest mniej więcej coś takiego, jak bierzesz nowy samochód, że niekoniecznie musisz kupować nowy samochód, żeby nim jeździć i używać go, nie wiem, w firmie czy w czymś, tylko możesz go wynająć na jakiś tam okres, umawiasz się na ileś kilometrów, które przejeżdżasz i potem oddajesz kluczyk i bierzesz nowy samochód, tak?
Tak, i to jest właśnie też innowacyjne w naszych produktach na samochody używane, że właśnie możemy zaproponować taki wynajem samochodu używanego.
Okej, no,
Dziś go bierzesz, użytkujesz, oddajesz. Bądź wykupujesz, jeżeli go bardzo chcesz.
no dobra, tym, no właśnie, no bo właśnie, wiesz, to, to jest tak, że e, kiedy patrzę na, na, z całym szacunkiem oczywiście, bo to wspaniałe samochody, A sześć, Arteon, tutaj wiesz, Touareg i parę jeszcze innych samochodów, e, one pewnie są takie, takimi samochodami, wiesz, z serii um, poużywasz, poużywasz, wymienisz sobie na nowe, bo pewnie ma więcej elektroniki, więcej systemów bezpieczeństwa i tak dalej, i tak dalej. Ale jak już masz coś takiego, czego wyprodukowano, wiesz, trzysta sztuk i trzynaście egzemplarzy tylko było w Polsce, no to są takie rzeczy, wiesz, fajnie je zostawić.
Ale może za trzy lata ktoś również wyprodukuje kolejne tylko trzysta sztuk, kolejne piętnaście będzie dostępne w Polsce, będziesz mógł wymienić na jeszcze nowszy.
To jest pomysł. Może, może tak być. Swoją drogą to jest samochód, który cały czas ma gwarancję, prawda?
Tak, to jest fabryczna jeszcze gwarancja przedłużona przez producenta.
Mhm. Okej. Znaczy, dziękuję Ci serdecznie za szansę przejechania się tym samochodem. Ja uważam, że to jeden z w ogóle z najfajniejszych i najciekawszych samochodów, jeśli miałbym wybierać tak zwany samochód służbowy, samochód do pracy. Ja wiem, że pewnie Skoda w dieslu będzie paliła troszkę mniej, ale z drugiej strony to samochód, który jest totalnie nie rzucający się w oczy, a ma osiągi super samochodu. Taki prawdziwy wilk w owczej skórze. Super!